Witam was, moi drodzy, z tej strony FatherRikuru, to jest kolejny już 10. odcinek serii Creepypasta Wiki Review. Serii, gdzie czytamy pasty zwykle gównianej jakości i oceniamy to pod względem jakości, straszności i tak dalej, i tak dalej. Ale to już przecież wiecie, o ile mnie oglądacie. W tym odcinku normalnie przeczytałbym dwie pasty, ale postanowiłem podzielić to na dwa osobne odcinki, ponieważ są po prostu tak długie, że starczy mi spokojnie na 20 minut materiału, więc hej. No dla mnie to lepiej właśnie podzielić to na dwa odcinki, niż zrobić jeden długi kilkugodzinny, bo i tak by nikt tego kurwa nie obejrzał. I jeśli ten materiał dostanie ograniczenie wiekowe, ponieważ algorytm jest taki fajny, jak wszyscy o tym wiedzą, to już będę przynajmniej wiedział, co wyciąć. Skoro już pewne formalności mamy ze sobą, możemy przejść do czytania naszej dzisiejszej pasty. A dzisiejsza pasta, którą będziemy czytać, nazywa się Morderca z Wrocławia. Weźcie sobie coś do picia albo coś do jedzenia, na przykład popcorn, i zapraszam do naszego dzisiejszego cyrku na kółkach. Mieszkam we Wrocławiu. Pewnego ranka, podczas śniadania, napisał do mnie kolega, że Maciek nie żyje. Maciek był moim najlepszym przyjacielem. Bardzo płakałem, gdy się o tym dowiedziałem. No, raczej każdy by był smutny z tego powodu. Dyrektor odwołał dzisiejsze lekcje, bo inaczej całe miasto miałoby mu to za złe. Jakoś w to nie wierzę, żeby od razu całe miasto by się dowiedziało o tym. Nawet jeśli jakiś uczeń zginie w jakimś wypadku lub w jakichś nieznanych okolicznościach, to nie ma obowiązku, że lekcje muszą być odwołane. U mnie kiedyś w szkole była taka sytuacja, że pewien uczeń utonął w zbiorniku, nie powiem dokładnie jakim. Jak była zima, wpadł pod lód i utonął. Jedynie co był to oczywiście apel, no i godziny, kiedy można przyjść na pogrzeb. I tyle. Więc what the fuck? W mieszkaniu Maćka było dużo reporterów. Trochę się poprzepychałem i zobaczyłem ciało Maćka z wbitymi dwoma nożami i odciętym palcem u lewej stopy.
Jesus, kurwa, ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdylek, jaki normalny morderca akurat odcina palec u lewej stopy, tak o, i wbija mu dwa no... Znaczy, dobra, jeśli go torturował jeszcze, no to okej. Ale jakoś wątpię, żeby morderca tak po prostu, jak ktoś już kogoś zabije, to odcina mu jeden palec i tyle. No chyba że to jakiś jego znak rozpoznawczy, ale byłoby to co najmniej dziwne. Morderca zostawił tam kartkę z napisem dług. Wszyscy już wiedzieli, jaki był powód morderstwa. No, ale nie powiesz nam, jaki był to dokładnie powód, bo na chuja my to mamy wiedzieć? Może to są jakieś porachunki mafijne, a może to był jakiś niespłacony dług, czy coś tam, no. Nie dowiemy się. Może dowiemy się za chwilę. 2 dni później odbył się pogrzeb Maćka. 6 godzin później zginął jakiś inny, nieznany mi człowiek i znowu były odwołane lekcje. Co? I chcesz mi powiedzieć, że odwołali lekcje, ponieważ zamordowali jakiegoś typa w Wrocławiu? Wrocław to dość duże miasto, więc odwołali u ciebie lekcje, bo zamordowali jakiegoś nieznanego nikomu człowieka? Tak po prostu? Jeszcze bym zrozumiał, jak to by był jakiś nauczyciel, ale to tak nie ma logiki, że aż nie chce mi się tego dalej czytać. Człowiek ten nazywał się Leonard Mill, ale po co nam ta informacja w ogóle potrzebna, to ja nie wiem. Znowu w mieszkaniu było pełno reporterów i znowu się trochę poprzepychałem i zobaczyłem ciało Leonarda. Jezus Maria, ta pasta to jest jedno wielkie powtarzające się kółko chyba. Miał dwa wbite noże, z czego jeden w głowę oraz odciętą rękę, a obok była piła do metalu. Mówiłem już w ogóle, że liczby nie są pisane słowami, tylko są powstawiane cyfry. Widać, że ktoś się nawet nie starał albo pisał to na szybko. Tym razem morderca zostawił kartkę z napisem płatny morderca. Czyli nie tylko miał powody do zabijania, może jednej osoby, ale ktoś mu płacił za śmierć innych ludzi. <laughs> Jasna kurwa mać! Ale to jest gównem! Ale to jest gównianie napisane, przecież... Ach. Czyli rozumiem, że policja w tej paście też jest debilna, bo jeśli ten morderca też zleca jakby, znaczy powiedzmy, jest osobą, która przyjmuje morderstwa na zlecenie, to równie dobrze policja mogłaby kogoś takiego podstawić i Proszę bardzo, morderca złapany. Koniec, koniec mordów tak zwanych tajemniczych. Oh. Dlatego jak się pisze pastę, powinno się bardzo dobrze przemyśleć akcję i przebieg, bo jak piszesz pastę o jakimś mordulcu, który zabija bez żadnego powodu, czy tam za jakieś długi, czy inne tam gówna, i jest jednocześnie płatnym mordercą, czyli ktoś zleca mu, żeby zabił kogoś, to równie dobrze policja mogłaby kogoś podstawić i wtedy mogliby go złapać. Proszę bardzo, sprawa mordów została rozwiązana bardzo prostym sposobem. Morderca podpisał się prawdopodobnie inicjałami NG. To było coraz bardziej podejrzane. Wow, bo wcale te morderstwa nie mogą być jakoś inaczej powiązane ze sobą. Na przykład to, że zostawiał kartkę z jakimś napisem. Policja sprawdziła odciski palców i padło na mnie! Czekaj, co? To ty tam był... Jak twoje odciski palców mogłyby się znaleźć na miejscu zbrodni? Chyba że nasz mordulec ma jakieś moce z Matrixa i bierze sobie randomową osobę, żeby móc mordować dalej, no to okej, niech będzie, zaraz to sobie zobaczymy. To było naprawdę szokujące. Niedroga, Sherlocku. Nie wiedziałem, co zrobić. Dostałem 25 lat. Aha, czyli piszesz tą pastę, będąc jednocześnie w pierdlu. <laughs> Ciekawie. Ale może gdy pojawią się inne morderstwa w podobnie brutalny sposób, to mnie wypuszczą. Codziennie miałem koszmary, że ten morderca mnie zabija.
No tak było. Nie zmyślam.
<laughs> O Boże. Po około tygodniu spytałem go, jak masz na imię? Odpowiedział mi Nataniel Górczyński. Tak jak na inicjałach. Po 2 tygodniach mnie wypuścili, bo morderstwa pojawiały się co około 2 dni, a ja siedziałem w więzieniu. No, czyli jednak policja jest jakoś kompetentna. Trochę. Jedyne, co mnie boli w oczy, to dostał od razu wyrok, a podejrzani najpierw siedzą w areszcie, a dopiero jak się wszystko uzgodni, to się daje wyrok. E? Ale dobra, powiedzmy, że autor po prostu nie wiedział, jak to działa, więc mogę to jeszcze wybaczyć. Chociaż nie, jak się pisze kurwa pasty, zgodne z rzeczywistością, to powinno się wiedzieć, jak system karny działa. Dostałem kwarantannę. Co? <laughs> Jaką kwarantannę? Chyba areszt domowy chciałeś powiedzieć. A jeśli ktoś mnie zobaczy poza mieszkaniem, ewentualnie budynkiem, znowu trafię do więzienia. No to areszt domowy, a nie kwarantannę, ty kurde imbecylu.
Więc siedziałem i głównie grałem na komputerze. True Gamer. W ogóle ciekawe, ile on ma lat, bo jak ma poniżej 17, to chyba w Polsce nie może trafić do więzienia. Jedynie może trafić do poprawczaka, z tego co ja wiem. Chociaż nie wiem, jak to jeszcze działa, ale... Chyba poprawczak, nie? Mimo wszystko. I think. Ktoś zapukał do drzwi mieszkania. Mieszkam sam, bo jestem studentem. Okej, dobra, czyli ma już... Czyli osiągnął już pełnoletność. To dobra, cofam to, co powiedziałem. Otworzyłem z lekkim niepokojem, a tam człowiek z 7 nożami w kieszeni... A przepraszam, z 7 nożami w kieszeni, 2 piłami do metalu, w ręku cichym rewolwerem. Nie ma czegoś takiego jak cichy rewolwer. Chyba rewolwer z tłumikiem, ale to też nie jest jakoś bardziej praktyczne. W ogóle rewolwer z tłumikiem to głupota, ale co ja tam wiem o broni palnej. Oraz kartką. Wyciągnął do mnie dłoń z kartką. Było tam napisane, bo tak sobie chcę. Uśmieszek. Aha, <laughs> okej. Po czym wyciągnął do mnie nóż i zaczęliśmy się siłować. Kilka razy miałem nóż kilka centymetrów nad okiem. Wbił mi nóż w okolicach łokcia lewej ręki, po czym mogłem się siłować tylko jedną ręką. To jest tak napisane drewnianie, że... Boże, ta cała pasta to jest jedno wielkie drewno. Czytanie tego sprawia mi nie dość, że poirytowanie, to sprawia, że mam ochotę pierdolnąć łapą w biurko. I wiecie co? Właśnie to zrobię. Za kilkanaście sekund zginę. <laughs> Nie, on to dokończy pośmiertnie. Sekundę po tym, jak to pomyślałem, do mieszkania weszli policjanci. Okej, chyba jednak nie. Od razu wycofali broń w mordercę. Gdy zobaczyli nóż wbity pod łokciem, zadzwonili po pogotowie. W szpitalu okazało się, że sąsiad słyszał jakieś stukanie i różne rzeczy w mieszkaniu, więc zadzwonił po policję. Gdy w nocy nie mogłem zasnąć, bo ciągle śnił mi się ten sam sen, poczułem, że to sen i już mogłem tam robić co chcę. <laughs> Nie, ja dobra, już nie będę tego tłumaczył, po prostu pójdę do samego końca, bo to się samo tłumaczy. <laughs> Gdy wyszedłem ze szpitala, miałem zwolnienie ze studiów na tydzień. Tak po prostu. Warto wiedzieć.
A z WF-u na miesiąc. Gdy wróciłem do mieszkania, oglądałem telewizję, widziałem tam swoje zdjęcie i transmisję z więzienia. Nazajutrz zaczęli do mnie przyjeżdżać reporterzy. Odpowiadałem na ich pytania co najmniej przez godzinę. Gdy już wszyscy wyszli, dalej oglądałem telewizję. Były tam dwa okna, w jednym prezenterzy, a w drugim właściciel więzienia, z którym prowadzili wywiad. Spojrzałem na temat wiadomości, było tam napisane: seryjny morderca uciekł z więzienia, ciąg dalszy nastąpi.
Okay, what the actual fuck? I am reading the fucking buffalo diarrhea mixed with the Skrillex mixtape that can fucking jump off of the Empire State Building?
Ja nie wiem, to jest tak koszmarnie napisane, że słowami w języku polskim nie jestem w stanie tego opisać. Ta pasta powinna być, kurwa, zakazana. Powinna być zakazana, kurwa, zakopana 7 metrów pod ziemią, kurwa, nawet niżej. Żeby nikt, kurna, nikt nie mógł nawet usłyszeć, jak to zostało napisane. Jak to mówił kiedyś IVGN na jednym z materiałów, najpierw jest kupa, a potem jest wielkie, gigantyczne gówno. Tyle powtórzeń, nie ma nawet Clockwork, nie ma nawet Bloody Painter. Te połączenia ze sobą jeszcze są tak zrobione z dupy, że człowiekowi żyłka w odbycie pęka. A ja to jeszcze czytałem. I zaraz ktoś powie: Rikur, ale przecież są jakieś gorsze pasty, typu powiedzmy Masakra Słodkiego Jabłka, albo nie wiem, inne, Lolita Slave Toye. Tak, są gorsze, ale to jest tak koszmarnie napisane, że oczy krwawią. Gościu, jak ja to montuję, to ja oczu nie mam. Jeszcze kto normalny chodzi z ile tam 6, 5 nożami, jeszcze z piłami do metalu. To trochę waży mimo wszystko. Co on ma jakąś nadludzką siłę nagle, żeby nosić wszystko razem? Przecież, kurwa, to jest... Nie, nie. Nie, ja idę płakać w kąt.
Idę się zajebać, tudururu, idę, idę, idę się zajebać, tudururu, idę, idę, idę się zajebać. Lecimy!